Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Od razu warto zastrzec, że można sprzedać absolutnie każdy samochód. Jedyną kwestią jest cena i stopień korzyści, jakie sprzedający uzyskuje z transakcji. Odpowiednie przygotowanie samochodu do sprzedaży pomoże każdemu właścicielowi uzyskać maksymalną możliwą kwotę za samochód. To właśnie przygotowanie samochodu do sprzedaży jest głównym tematem dzisiejszej rozmowy. Banalne nie znaczy na próżno. Każde przygotowanie do sprzedaży rozpoczyna się od publikacji ogłoszenia i ustalenia ceny samochodu. Nie będzie zbyteczne przypominanie kilku prostych wskazówek, które pomogą zwiększyć skuteczność oferty sprzedaży. Na zdjęciach samochód powinien być czysty zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, podać informacje o pracach wykonanych w przeszłości i faktycznym stanie samochodu. Następnie porozmawiajmy o bardziej konkretnych metodach, które naprawdę pomogą Ci w sprzedaży samochodu. Nie przeocz. Błędem popełnianym przez wielu sprzedawców jest to, że nie rozumieją oni w pełni psychologii zakupu nowego samochodu. Dla ciebie twój samochód jest stary w tym sensie, że jest znajomy i być może trochę nudny, ale dla potencjalnego nabywcy twój samochód zawsze będzie nowy. I nie ma znaczenia rok produkcji i stan techniczny samochodu. Kupujący przyjeżdża obejrzeć samochód, który jest dla niego nowy. Ty wiesz, ile pieniędzy kosztuje wymiana tylnej uszczelki olejowej wału korbowego i jak dobre dla nowego właściciela jest to, że wymieniłeś ją miesiąc temu. W rzeczywistości kupujący może nawet nie mieć pojęcia, co to jest i jaka jest rzeczywista wartość tej procedury. Z drugiej strony, do zakupu mogą go zniechęcić nieprzyjemne zapachy w kabinie lub podejrzane zachowanie sprzedawcy. Pierwszą wadę łatwo usunąć na sucho, a drugą można wytłumaczyć kłopotami w pracy lub cechami charakteru. Czasami uprzejma, zrelaksowana komunikacja i przyjemny zapach w kabinie, znacznie skuteczniejsze metody przygotowania do sprzedaży niż kosztowne naprawy mające na celu wyeliminowanie mgły olejowej w komorze silnika samochodu. Techniczna strona zagadnienia. Należy pamiętać, że kontyngent osób, które będą badać samochód podczas jego sprzedaży, może być dość szeroki. Mogą to być zarówno osoby początkujące lub dziewczyny, które nie wiedzą absolutnie nic w świecie samochodów, jak i doświadczeni entuzjaści motoryzacji. To właśnie ci ostatni będą przyglądać się stanowi technicznemu samochodu. Dlatego powinieneś być gotowy do sprawdzenia następujących jednostek i zespołów. Silnik spalinowy. Kupującego od samochodu odstraszą obce dźwięki w silniku, Pot wydobywający się z generatora lub rolek napinających, nierównomierna praca elektrowni, wycieki oleju, wibracje podczas przyspieszania, słaby rozruch silnika spalinowego, transmisja. W przypadku automatycznej zmiany biegów powinny następować bez kopnięć i opóźnień. Przy sprzedaży należy sprawdzić poziom oleju w automatycznej skrzyni biegów. Wymiana oleju często pomaga rozwiązać powyższe objawy. W przeciwnym razie typowe oznaki wadliwej automatycznej skrzyni biegów mogą zniechęcić kupujących. Naprawy automatycznych skrzyń biegów są obecnie bardzo kosztowne. Nadwozie. Uszczelniacz karoserii, który znacznie różni się od tego, co zostało nałożone fabrycznie, przekręcone śruby maski i drzwi bagażnika, pył lakierniczy na gumach uszczelniających, wszystko to, a także wiele innych znaków, które zdradzą fakt karoserii. Usunięcie takich usterek jest bardzo trudne, dlatego przygotowania przedsprzedażowe można rozpocząć na długo przed myślą o sprzedaży samochodu. Jeśli na przykład zostałeś obtarty na parkingu i byłeś zmuszony uciec się do lakierowania element po elemencie, to zrób kilka zdjęć przed przystąpieniem do prac naprawczych. W ten sposób udowodnisz, że powodem lakierowania była drobna usterka, a nie poważny wypadek. Polerowanie znacznie zwiększy atrakcyjność samochodu. Podwozie. Jeśli stukające zawieszenie, szumiące łożysko piasty nie odstraszy kupującego, będzie to dobry powód do licytacji i obniżenia ceny. Tylko bez fanatyzmu. Pamiętaj, że przygotowanie samochodu do sprzedaży powinno być opłacalne. Jeśli masz zepsute łączniki drążka stabilizatora, co prowokuje stłumione wstrząsy podczas jazdy po wybojach, zdecydowanie powinieneś odwiedzić serwis samochodowy. Koszt detali i pracy zwróci się z nawiązką w poczuciu sprawnego samochodu u potencjalnego nabywcy. Ale jeśli tylko czasami, w określonych warunkach, stuka przekładnia kierownicza, to wyeliminowanie takiej usterki będzie dla Ciebie nieopłacalne. Często przywrócenie lub naprawa zębatki kosztuje dużo pieniędzy. Co wyeliminować, a co zostawić? Usterki, których wyeliminowanie jest bardziej niż pożądane, wady lakieru maszyny, które można usunąć poprzez polerowanie. Należą do nich płytkie rysy pozostawione na lakierze, przebarwienia lub blaknięcie lakieru. Oprócz głębokiego polerowania samochodu materiałami ściernymi i w celu nadania głębokiego połysku karoserii można zastosować wosk ochronny. Takie zabiegi można wykonać własnoręcznie, co pozwoli zaoszczędzić sporo pieniędzy. Nierówna praca silnika spalinowego, kopcenie automatycznej skrzyni biegów, które można wyeliminować małą ilością krwi.
Na przykład poprzez wymianę przepustnicy, czyszczenie przepustnicy lub wymianę oleju w automatycznej skrzyni biegów. Często wymiana oleju w układzie hydraulicznym pomaga uczynić kierownicę lżejszą, a działanie całego systemu bardziej miękkim. Będzie to miało pozytywny wpływ na odczucia kupującego dotyczące samochodu. Problemy z układem hamulcowym. Nikt nie będzie chciał kupić samochodu, w którym pedał hamulca zawodzi lub nie reaguje na nacisk. Brud i nieprzyjemne zapachy w kabinie. Jeśli nie chcesz płacić za profesjonalne czyszczenie na sucho, detergenty i pasty można łatwo kupić w sklepie z kosmetykami samochodowymi. W ostateczności, przed przeglądem kup zwykły środek do usuwania nieprzyjemnych zapachów. Uważaj na panele materiałowe na suficie i karty drzwi. Niedbałe podejście i lekceważenie technologii może spowodować łuszczenie się i zwisanie materiału. Zadrapania na wykończeniu wnętrza. Zakup dobrych pokrowców pomoże ukryć zmęczony wygląd foteli. Istnieje ogromny wybór plecionek na kierownicę. Pożądana jest również wymiana skórzanej osłony uchwytu skrzyni biegów i hamulca ręcznego. Koszt takiego zabiegu nie jest zbyt wysoki. Przednia szyba, która jest pokryta wieloma wiórami i pęknięciami, które zakłócają widoczność kierowcy. Ponownie, zrób zdjęcie przed wymianą, aby kupujący nie miał podejrzeń co do poważnego zderzenia czołowego. Napełnij klimatyzację. Doświadczony właściciel samochodu nie uwierzy, że układ klimatyzacji jest w dobrym stanie i po prostu nie jest napełniony freonem. Sprzedać w stanie, w jakim jest. Następujące wady samochodu są najczęściej nieopłacalne do naprawy. Znaczne wady lakiernicze, które wymagają przemalowania niektórych elementów, na przykład zarysowania powłoki bazowej lakieru. Istnieje ryzyko, że lakierowanie samochodu będzie niskiej jakości, opcjonalnie brak odcienia. Nie warto wydawać pieniędzy na naprawę drobnych zarysowań, wgnieceń w progu czy pęknięć zderzaka. Wymiana przepalonej żarówki w kabinie pasażerskiej, jeśli wymaga dużo czasu na montaż i demontaż. Nie warto również wymieniać przedniej szyby z powodu niewielkich odprysków lub drobnych pęknięć, które nie zakłócają widoczności. Rysy na plastikowych elementach wykończenia wnętrza, pływające usterki techniczne w pojeździe, które nie ujawniają się na stałe i wymagają rozległych, kosztownych napraw. Zdecydowanie odradzamy mycie silnika i podwozia. Metoda ta jest stosowana przez kierowców, którzy chcą ukryć zaparowanie i wycieki oleju. Doświadczonego entuzjastę motoryzacji może to zniechęcić do zakupu samochodu. Jeśli wykonujesz poważny przegląd przed sprzedażą, zrób zdjęcia wymienianych części i zdjęcia wykonanych prac. Ostrożny nabywca nie zaufa nawet zapisom w książce serwisowej, ponieważ można je teraz sfałszować. A WordPress komentar Hello World.